ROZDZIAL_13. Rozdział 13. Cienie w labiryncie. Korytarz podziemi zdawał się nie mieć końca. Kroki Marka i Anny odbijały się głuchym echem od kamiennych ścian, a migoczące światło latarki tańczyło na powierzchni porośniętej mchem. W powietrzu wisiał stęchły zapach wilgoci, zmieszany z czymś trudnym do określenia, jakby metaliczną nutą krwi. To nie jest zwykła piwnica, szepnęła Anna, mocniej ściskając dłoń męża. Wiem. Każdy metr wygląda tak, jakby był zaprojektowany, by nas zmylić. Marek przyłożył dłoń do ściany, wyczuwając pod palcami rytmiczne wibracje, jakby kamień sam oddychał. Nagle gdzieś w oddali rozległ się trzask, przypominający łamanie kości. Oboje zamarli. Cisza powróciła, ale cięższa, gęstsza, jakby sama przestrzeń czekała na ich następny ruch. Nie jesteśmy tu sami, dodała Anna, jej głos drżał, ale była gotowa iść dalej. Kiedy minęli kolejne rozwidlenie, światło latarki padło na stary, zardzewiały znak. Litery były ledwo czytelne, ale słowa wyryte na metalu sprawiły, że oboje poczuli lodowaty dreszcz. Komnata zła, wejście wzbronione. Czyli to istnieje, Marek wypowiedział te słowa bardziej do siebie niż do Anny. Nie mieli już wątpliwości, że znaleźli miejsce, którego istnienia nikt nie miał potwierdzić. Serce Anny biło coraz szybciej, a jej oddech stał się płytki. Spojrzała na męża, wiedziała, że nie zawrócą. Musimy zobaczyć, co tam jest. Inaczej to wszystko nie ma sensu. Marek zapalił drugą latarkę, jakby dodatkowe światło miało odegnać to, co kryło się w ciemnościach. Z każdym krokiem w stronę zakazanych drzwi korytarz zwężał się, jakby sam prowadził ich do jedynego celu. Kamień pod ich stopami nagle zaczął wydawać dziwne dźwięki, skrzypienie, trzaski, jakby ostrzegał. Tuż przed nimi wyrosły masywne, czarne drzwi, ozdobione wizerunkami wijących się postaci, które wyglądały tak realistycznie, że Anna cofnęła się o krok. To nie rzeźby, to twarze, wyszeptała, przykładając dłoń do ust. Marek uniósł latarkę i wtedy zobaczyli, że faktycznie to nie były zwykłe ozdoby. Z drzwi wyrastały zdeformowane oblicza, zastygłe w grymasie bólu, jakby ktoś zatrzymał w kamieniu ostatni krzyk setek ofiar. Jeśli to otworzymy, cofnięcie się może być niemożliwe, ostrzegł, ale jego ręka i tak sięgnęła ku zimnej klamce. Anna skinęła głową. Strach był w niej wszechobecny, ale jeszcze silniejsza była potrzeba poznania prawdy. Drzwi zaskrzypiały, ustępując powoli. Za nimi rozciągała się ciemność tak głęboka, że światło latarek zdawało się być pochłaniane natychmiast, jak krople wody przez pustynną ziemię.
Weszli. Powietrze w środku było ciężkie i zimne. Ich kroki odbijały się jak uderzenia młota w pustym grobowcu. Z każdej strony napierał na nich cień, a w oddali migotał czerwony blask przypominający żar wielkiego ognia. To musi być serce tej komnaty, powiedział Marek. Nagle usłyszeli szept. Najpierw jeden, potem dziesiątki, a w końcu setki głosów, nakładających się na siebie. Brzmiały jak modlitwa, jak zaklęcie, które przenikało ich duszę. Anna poczuła, że coś chwyta ją za ramię. Odwróciła się gwałtownie, ale za nią była tylko pustka. Krzyknęła, a echo jej głosu wróciło zniekształcone, jakby ktoś inny, niewidzialny, powtórzył jej krzyk. Nie patrz w ciemność, Marek złapał ją za rękę, prowadząc w stronę migoczącego światła. Im dalej szli, tym bardziej czuli, że przestrzeń wokół nie jest martwa. Komnata żyła, oddychała, pulsowała, a ich obecność zdawała się budzić coś, co spało od setek lat. W samym centrum stał ołtarz. Kamienny, czarny, a na nim świecił czerwony kryształ, który bił własnym światłem. Wokół niego wirowały cienie, tworząc kształty przypominające ludzkie sylwetki. Anna uniosła drżącą dłoń, to źródło wszystkiego. Nim Marek zdążył ją powstrzymać, z kryształu buchnął blask, oślepiający, a powietrze przeciął wrzask tysięcy głosów naraz. Wiedzieli, że przekroczyli granicę, zza której nie ma odwrotu. ROZDZIAL podkreślenie 14. Rozdział 14. Komnata zła. Marek czuł, że grunt pod nogami pulsuje, jakby cała komnata żyła własnym rytmem. Każdy krok cieni przybliżał ich do granicy, której przekroczenie oznaczało koniec. Anka, słyszysz mnie? Obudź się, wstrząsnął nią, ale jej oczy były jak zamglone, patrzyła prosto w kryształ, który teraz świecił jak rozżarzone serce. On mnie zna, wyszeptała, a jej głos był nie jej własnym, ale jakby dwóch osób naraz, on mnie pamięta. Marek rozejrzał się desperacko, szukając czegokolwiek, co mogłoby przerwać więź między Anną a kryształem. I wtedy dostrzegł znak wyryty na posadzce, krąg złożony z run, niemal niewidoczny, ledwo odznaczający się w kamieniu. Wiedział instynktownie, że to nie przypadek. Zebrał resztki odwagi i przeciągnął Annę w stronę kręgu. Cienie zawyły chórem, jakby ich ruch naruszył świętą zasadę, zostaw ją, krzyczały jednocześnie setki głosów, a powietrze aż falowało. Gdy Marek postawił stopę na granicy kręgu, poczuł nagły przypływ ciepła, jakby sama ziemia broniła go przed złem.
Cienie cofnęły się gwałtownie, sycząc jak wypalone ogniem. Kryształ zatrząsł się, a jego światło na chwilę przygasło. To działa, wyszeptał, choć serce waliło mu jak młot. Anna jednak wyrywała się, jej ciało szarpało się w jego ramionach, jakby coś próbowało wyrwać ją na drugą stronę. Muszę do niego iść, wrzasnęła, jej głos przeszedł w ryk, który nie brzmiał ludzko. Marek przytrzymał ją, zaciskając zęby. Nie. Ty jesteś tu, ze mną. Nie oddam cię. Kryształ rozbłysnął jeszcze mocniej i w jednej chwili komnatę wypełnił oślepiający blask. W świetle Marek zobaczył coś, co sprawiło, że oddech ugrzązł mu w gardle. W środku kryształu była postać. Maleńka sylwetka dziecka, skulona, z twarzą ukrytą w dłoniach. To ono krzyczało, to ono przyzywało Annę. Cienie zawyły potężnie i rozproszyły się na ścianach, jakby bały się prawdy. Anna uspokoiła się na moment, a w jej oczach pojawiły się łzy. To dziecko. Marek, ono cierpi. To nie dziecko. To przynęta, próbował przekonać ją, ale sam nie był pewien, czy wierzy we własne słowa. Obraz był zbyt realny, zbyt bolesny. Cień bez twarzy ponownie wyłonił się z mroku. Teraz był większy, potężniejszy, jakby cały ciężar komnaty kumulował się w jego kształcie. Nie powstrzymasz tego. Ona jest nasza. Była zawsze. Marek poczuł, jak gniew narasta w nim jak ogień. Zacisnął pięści, spojrzał prosto w pustkę, gdzie powinny być oczy. Jeśli chcecie ją, będziecie musieli przejść po mnie. Wtedy z sufitu runęła kolejna fala pyłu, a komnata zatrzęsła się tak mocno, że Marek i Anna upadli na kolana. Kryształ eksplodował nagle światłem, rozdzierającym mrok jak piorun. Z jego wnętrza dobiegł ostatni, przeciągły krzyk, tym razem pełen bólu i rozpaczy. I nagle zapadła cisza. Cienie rozpłynęły się, jakby nigdy ich nie było. Kryształ zgasł, stając się tylko matową, bezwartościową bryłą. Komnata wyglądała zwyczajnie, jak opuszczona sala bez życia. Ale echo krzyku wciąż rozbrzmiewało w ich głowach. Anna opadła w ramiona Marka, jej ciało drżało, ale świadomość powoli wracała do oczu. On jest we mnie, wyszeptała ze strachem, to dziecko. Nie pozwoli mi odejść. Marek poczuł, że to dopiero początek. Cokolwiek uwolnili, teraz było związane z Anną. A droga wyjścia z komnaty dopiero miała się otworzyć lub na zawsze zamknąć. ROZDZIAL podkreślenie 15. Rozdział 15 Pęknięcia. Blok 1 druga. Marek siedział w ciemnym salonie, wpatrując się w płomień kominka, który migotał, rzucając długie cienie na ściany.
Anna spała na kanapie, jej oddech był nierówny, jakby wciąż walczyła z czymś we śnie. Przyjaciele, którzy pozostali w domu, czuli ciężar czegoś niewidzialnego, czegoś, co wisiało w powietrzu. To się zmienia, pomyślał Marek, ściskając w dłoni stary naszyjnik, który znaleźli w ruinach. Czuł, że ten przedmiot był czymś więcej niż reliktem. To był klucz, klucz do prawdy, której nie chciał poznać. Marek, odezwał się nagle Piotr, jeden z przyjaciół, czy ty czujesz, że Anna nie jest już taka sama? Marek nie odpowiedział od razu. Spojrzał na Annę, a potem na Piotra. W oczach miał strach, ale i determinację. Wiem, szepnął, ale muszę ją chronić. Choćbym miał zapłacić za to najwyższą cenę. Na zewnątrz rozległ się grzmot, a wiatr uderzył w okna z taką siłą, jakby ktoś chciał wedrzeć się do środka. Napięcie rosło, coś nadchodziło, coś, czego nikt nie był gotów przyjąć. Blok 2 drugie. Deszcz bębnił o dach starej biblioteki w centrum Londynu. Detektyw Katrin Doyle przesuwała palcami po pożółkłych stronach księgi, którą wyciągnął dla niej bibliotekarz. Stare kroniki parafialne, datowane na XVII wiek. Patrz na to, mruknęła, przesuwając księgę w stronę partnera, Jamesa Harringtona, opis wioski, której mieszkańcy po prostu zniknęli. Zostawili domy otwarte, jedzenie na stołach. A na końcu notka, mówili o komnacie w ruinach. James zmarszczył brwi, komnata. Tak, komnata zła, użyto dokładnie tego określenia, Katrin stuknęła paznokciem w tekst, i to nie pierwszy raz. Znalazłam jeszcze trzy inne zapisy w różnych częściach Anglii. Zawsze ten sam schemat, tajemnicze zniknięcia, echo dziwnych rytuałów i w centrum komnata. James odchylił się na krześle, zakładając ręce, czyli to nie przypadek. Nie jakaś lokalna legenda. Nie, to coś większego. System, powtarzający się od setek lat. W tej samej chwili drzwi skrzypnęły i do środka wszedł jeden z przyjaciół Marka i Anny, David. Był blady, oczy miał szeroko otwarte. Musicie przyjechać, powiedział bez przywitania, z Anną dzieje się coś złego. Marek nie daje sobie rady. Ona mówi rzeczy, których nie powinna wiedzieć. Jakby ktoś inny mówił przez nią. Katrin spojrzała na Jamesa. Między nimi zawisło milczenie cięższe niż deszcz za oknem. Zaczęło się, wyszeptała, komnata znalazła drogę na zewnątrz. James zamknął księgę jednym ruchem, jakby sama jej treść mogła się wymknąć na światło dzienne. Jedziemy. Kiedy dotarli do domu Marka, atmosfera była gęsta jak mgła. W środku panował półmrok. Anna siedziała w fotelu, skulona, ale uśmiech na jej twarzy nie miał nic wspólnego z radością.
Wiedziałam, że przyjdziecie, powiedziała, nie podnosząc wzroku, on też to wiedział. Katrin poczuła lodowaty dreszcz. Kto, Anno? Dziewczyna powoli uniosła głowę. Jej oczy błyszczały, a głos rozbrzmiał jak echo wielu gardeł naraz, dziecko. On mieszka teraz we mnie. A wy, wy tylko otwieracie kolejne drzwi. Marek spojrzał na detektywów z desperacją, musicie mi pomóc. Ja nie wiem, czy ona to jeszcze ona. Katrin zrobiła krok naprzód, świadoma, że wchodzi na drogę, z której nie ma odwrotu. To nie tylko śledztwo, powiedziała, to wojna. I właśnie ją przegraliśmy, jeśli nie znajdziemy sposobu na zamknięcie tej komnaty raz na zawsze. Anna roześmiała się, a w jej śmiechu słychać było echo dziecięce, złowieszcze i absolutnie nieludzkie.